Słuchajcie, trafiłem na wyjątkowe miejsce. Naprawdę nie wiem, jak to się stało, ale polecam gorąco, na pewno. Jeżeli ktoś będzie w Budapeszcie, to na pewno musi tutaj nocować, moim zdaniem. To jest ciekawe. Także pokazujemy wam, tutaj macie Tesco Extra blisko. Ja też jestem. I wszyscy inni, także jest ok. Marek Żelasko z Polszy. Dobra. No i tyle. Pokażę wam, jak wygląda wnętrze pokoju numer 6. Pani sobie poszła do góry. No. Nie no, spoko, jest rewelacja, naprawdę. Za tą cenę i nikt nie przeszkadza. Tutaj macie łazieneczkę. Tu już spałem dzisiaj nawet. O, klimę włączyłem. Alarm się nie włączył. Ciastka są dla pani. A dokumenty są dla mnie. Kurczę, słońce się chowa. Ale będzie Lipton. No ale okej, tutaj mamy widok z widokiem na bloki, także pump it up. No. Taka ta. Dobrze, no to później coś zjem i ocenię jeszcze tak dalej. Zanim to wrzucę, to nie będę tam rzucał słów na wiatr. Ale podoba mi się, no, naprawdę mi się tu podoba. <clears throat> Nad restauracją. W ogóle pani sobie poszła. Ja jestem UFO, no nie? Ale spoko. No, nad restauracją taką dobrą, jest czynna całą dobę. Się skuszę na pewno, coś zjem. Mhm. I taka pani mnie przyprowadzała tutaj. Fajna, spoko. No, także trzeba się trzymać mocno, żeby ten... <clears throat> żeby się tam nie tego. <clears throat> No, no. Takie gorące myśli, no nie? Ale. Jest dobrze. Dzisiaj niestety nie było słoneczka, w sensie nie opalałem się. Zamykam drzwi. I się nie wyśpię, bo się wyśpię. Czy na pewno się wyśpię, tylko czy zdążę? O tym dowiemy się wkrótce. Także good night.